Spotykamy się dlatego, że rzeczywiście mamy Państwu do zakomunikowania, jak historyczne pieniądze z rządowego programu Polski Ład wpłyną do miasta Radomska. Widzimy i do całej ziemi radomszczańskiej, czyli do wszystkich 14 gmin w powiecie radomszczańskim. Mamy tu kwotę ponad 130 milionów złotych, a ja przed sobą trzymam okręg cały piotrkowski, czyli mamy tu kwotę ponad 653 milionów złotych, gigantyczne pieniądze. Pan premier dzisiaj ogłosił wyniki tego naboru. Do około 97% gmin wpływają pieniądze, czyli właściwie ponad 2700 gmin, blisko 2800 otrzyma pieniądze na różne zadania, wnioski na ogół te, które były składane tak tematycznie, to można powiedzieć drogi, drogi i drogi i kanalizacja, wodociągi, ale także na różne takie inwestycje w poprawę i modernizację sieci placówek edukacyjnych, przedszkola, żłobki, na wiele różnych działań również proekologicznych, jak zakup niskoemisyjnych autobusów. To mniej więcej tak w skali kraju wyglądało. Tu w historii naszej nigdy tak gigantycznych pieniędzy, jak gdyby pani starosta jeszcze raz zechciała podnieść do góry nam te plansze, do gmin powiatu radomszczańskiego nigdy tak dużych pieniędzy nie wpłynęło. Cieszymy się bardzo, bo raz, że pozwoli to rozwinąć się wielu gminom, dwa, pozwoli się rozwinąć wielu przedsiębiorcom lokalnym. W czasy mamy po okresie pandemii dość trudne, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. W związku z tym Polski Ład skierowany jest głównie na to, żeby podnieść się po okresie pandemicznym, dźwignąć i żeby iść z mocno uniesioną głową, pełną pomysłów, ale też i pieniędzy do przodu. Panie prezydencie, proszę.
Szanowni Państwo, rzeczywiście kwota, która wpłynęła, która wpłynie do miasta Radomska, to jest prawie 30 milionów złotych. To jest największa dotacja, jaką do tej pory miasto na jakąkolwiek inwestycję pozyskało. Ja się bardzo cieszę, dlatego że nasz wniosek dotyczy budowy, przebudowy ulic, 7 nowych ulic, ale też remontu 28 innych ulic, gdzie będą wymieniane krawężniki i nakładki, głównie w dzielnicy Kowalowiec. Taka kwota, która wpłynie, rzeczywiście pomoże nam realizować wiele inwestycji, ale też w jakiś sposób pomoże nam budżetowo, dlatego że Te prawie 30 milionów złotych to wkład własny miasta Radomska do tego zadania to jest tylko 1,5 miliona złotych. Czyli praktycznie 95% środków na przebudowę tych ulic będzie pochodziło z funduszy Polskiego Ładu. I za to bardzo serdecznie chcę podziękować. Jeszcze jutro będę też osobiście dziękował panu premierowi, bo jesteśmy tam jako prezydenci miast średnich zaproszeni do pana premiera, więc jeszcze osobiście za to podziękuję. Naprawdę to są historyczne środki, jakie miasto Radomsko pozyskało i cieszę się również, że cały powiat uzyskał te środki, bo i każda z gmin dostała też po kilka milionów złotych, także bardzo serdecznie gratuluję również wójtom, burmistrzom, że tak dobre wnioski napisali, że pozyskali dofinansowanie. Ja się cieszę, że nasz wniosek największy, który złożyliśmy, dostał dofinansowanie.
I ja myślę, że tu jeszcze słowa wyjaśnienia co do powiatu radomszczańskiego. Powiat aplikował z trzema wnioskami. Proszę Państwa, zespół 11-osobowy składający się z sekretarzy kilku ministerstw i z przedstawicieli Banku Gospodarstwa Krajowego podjął decyzję, że przyjdą tylko wnioski takie do kwoty 15 milionów złotych, jeżeli chodzi o powiaty. Jako jednostki samorządu terytorialnego jest jeden, jedyny chyba tylko powiat, nie pamiętam, który otrzymał kwotę 18 milionów złotych. Nasz powiat owszem złożył bardzo dobre, dwa ważne wnioski na przebudowę dróg i to była kwota ponad 30 milionów złotych i kwota 21 milionów 500 tysięcy na budowę centrum takiego rehabilitacyjnego, między innymi też dla osób z niepełnosprawnościami. I niestety te wnioski nie zostały przyjęte ze względu na to, że taka była wola i tak zarekomendowano panu premierowi, żeby jak najwięcej spłynęło pieniędzy do wszystkich gmin i również i do powiatów i spłynęła w sumie ta kwota 23 miliardów złotych, czyli jeszcze o ponad 3 miliardy została zwiększona z tego pilotażowego programu, ale już w przyszłym tygodniu, już jutro właściwie pani starosta i pan prezydent udają się na spotkanie do pana wojewody, gdzie już będzie omawiany drugi i panowie wójtowie również są, państwo wójtowie są zaproszeni, gdzie będzie omawiany drugi już nabór na ten program związany z Polskim Ładem, inwestycjami strategicznymi w polskich samorządach. I już mamy to przemyślane, że powiat będzie składał na budowę, to może pani starosta powie, na budowę dróg, ale jednak pomniejszony o połowę ten wniosek, bo żeby pozyskać te pieniądze. Zresztą jutro Państwo chyba usłyszą więcej na tym spotkaniu, które organizuje pan wojewoda.
Powiat akurat w tym rozdaniu tę kwotę otrzymał najmniejszą. Jest to kwota 425 tysięcy. To jest wniosek na odwodnienie ulicy Szkolnej w miejscowości Bożykowa w gminie Gidle. To jest ten wniosek, jak z pewnością Państwo pamiętacie, już po raz kolejny występowaliśmy o środki na realizację tego zadania. No nie zawsze jest tak, że wszyscy dostają porówno. Raz dostajemy mniej, raz dostajemy więcej. Ostatnio otrzymaliśmy najwięcej jako powiat, bo to było na przebudowę ulicy Księdza Karola Kościoła w Radomsku. I tak jak tutaj koledzy i pani poseł powiedziała, jutro rozpoczynają się rozmowy na temat kolejnego naboru. Oczywiście my nie rezygnujemy. Te drogi, które były złożone w ramach tego priorytetu do 30 milionów, nadal będziemy składać. Mamy, można powiedzieć, już te wszystkie kosztorysy podszykowane, więc teraz się nie doczekały realizacji, ale w przyszłym tygodniu, jak tylko ruszy kolejny nabór, będziemy te zadania zgłaszać.
Tak, wpiszę się trochę w to, co powiedział pan prezydent. Rzeczywiście dla gminy Gomonice to również są rekordowe środki pozyskane z funduszy rządowych, bo to nie są jedyne rządowe pieniądze, które w gminie Gomonice zaistniały, bo jest też Fundusz Inwestycji Lokalnych, jest Fundusz Dróg Samorządowych. Natomiast tutaj rzeczywiście najwyższa kwota dofinansowania na rozbudowę oczyszczalni. No to jest inwestycja rzeczywiście strategiczna i ważna z punktu widzenia mieszkańców. My jesteśmy w trakcie budowy 10 km kanalizacji, w związku z tym oczyszczalnia jest niezbędna i chcemy budować dalej oczyszczalnię, bo były tam jakieś zaszłości w tej kwestii. W związku z tym bardzo serdecznie dziękujemy za te pieniądze. Przede wszystkim pani poseł za wsparcie, za to, że interesuje się i wciąż dzwoni, pyta, dopytuje i z każdej strony próbuje pomagać nam w pozyskaniu tych środków. No, środków nie dla nas, tak, tylko dla naszych mieszkańców i za to serdecznie dziękujemy.